Cześć widzowie, dziś sobie zagramy w Minecraft i, i tak, jesteśmy na moim serwerze. Jak e, siema, zostawcie lajka i suba, zapomniałem powiedzieć. Więc no. E, e, kto to? Zapomniałem sobie włączyć ten tryb, bo czasami sobie tam coś budowałem, ale... Witaj? Czekaj, napiszę witaj. W I C I co ki. Witaj. Uj. Nie umiem pisać. Jesteś. Jesteś w symulacji. Czemu? Jesteś w symulacji. No. Co? Ty, o nie, jest na serwerze. Przez następne kilka dni. S B S T R F E C Z B O T F O R G. Czekaj. Co jest? P S przez kilka dni. B B N D I S W L E C Y W L C Z P O T F O R A M I będziesz kilka fal. Powodzenia. Dzięki. G D C C. I dobra, wszedł na wiza. Nie wiem, bo ja sobie pobrałem takiego paka, że można niby, wiecie, pobrałem sobie paka mikrofonowego, że nie wiem czy, nie wiem czy, nie wiem czy to wirus, po prostu so, po prostu e, był coś takiego, że dało się gadać przez grę, więc on do mnie pisze. Okej. Słyszysz mnie? Halo, halo, halo. Jak piszę... Okej, słyszę, więc nie muszę tak za bardzo do niego pisać. Czekajcie, zadzwonię do Filipa, bo on teraz jest. Czekajcie. Na... Czekajcie, na, na Messengerze.
Halo, Filip.
O, siema!
Eee, jestem na moim, na moim serwerze, nie? I jest jakiś jeden zero zero trzy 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 jeden dziesięć.
Aha. To gówno.
No wiem.
Tylko wiesz, teraz nie, nie mogę grać, bo jadę za chwilę do fryzjera.
A, dobra.
Więc problem. A co, nagrywasz?
To dobra. No nagrywam, tylko... Jest...
A, to siema widzowie.
Co?
To siema widzowie.
No, słyszę cię. No więc...
Dobra, to git.
No to dobra, to nie przeszkadzam ci.
No to jak, no to nie wiem, to niedługo będę, bo do Warszawy jadę do fryzjera. Więc nie wiem, czy zagram. No dobra, no to elo, bo muszę się śpieszyć, elo.
Halo? Okej. Okej. Ale kurde, ja się boję! Dobra, dobra, najpierw to zacznę to szukać drzewa. Mam pytanie, czy mogę jeden kawał drewna, bo nie widzę tutaj żadnych drzew. Tak możesz, to mi daj. A nie, dobra, już nie musisz, już nie musisz. Ja sobie już tam widzę drzewo. Nie wiem, czy on jest przyjazny. Ej, dobra, już przestań! Ej, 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 już, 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 już. Spokój. Jakby sobie zacznę teraz sobie zbieranie domku. Mi dał takie staki. Dobra, poczekaj. <laughs> Okej, Okej, ja sobie tak chodzę. No i teraz sobie nacisnę. Jak to? Co? Aha! Kurde, skubany mi zabrał opa. No dobra, no cóż. Zabiję sobie tą świnkę. Udaję sobie, bo mam słabego aima.
Okej. Jakoś tutaj strasznie cicho jest. Strasznie cicho. Dobra. Zacznę sobie o robienie domku. Dobra. Więc no. Zostawcie y, w komentarzach, napiszcie, co to jest, bo ja się obawiam. To był mój prywatny, a ktoś od razu dołączył. Ciekawe, czemu on, on pewnie nie ma tego paka, bo może ten no. I'm b, b, behind you. Jestem za tobą po polsku? I'm behind you. Nie widzę cię. To jest scary. Zaraz zaczynam się pomału odwracać za siebie. <laughs> Ja muszę tak żyć? Co to było? Se popłynę. Mam ciarki na ciele, takie dosłowne ciarki. To... Kto tam jest? Na, na chwilę sobie nacisnę F pięć i zobaczyłem ko- tam kogoś. Czekaj. Czemu? Czemu ta gra aż tak jest tak horrorowa? Tylko żeby zaraz nie dostał, żebym zaraz nie umarł zaraz od tego upadku. Bo to są naprawdę duże drzewa, które będę mógł się spinać. Może zrobię domek na drzewie. A... Nie! Od razu noc się zrobiła? I to ja nawet sobie nie zrobiłem craftingu. I fala pierwsza. Jak to fala pierwsza? Ej, ja jestem nieprzygotowany! Dobra, będę po prostu... Mogę... To... T, P, E, B, A było się przygotować. A ja się nie przygotowałem. Przygotować. Wracam na drzewie, to jest jestem bezpieczny. Czemu wrzuciłem trafnik? Sobie itemy.
Słyszę szkieleta. Gdzieś mnie dzięki, I guess. O! O! Co to było? Ja się boję. Fuck. Nie! Co ty tak dużo? To ma tak dużo, to ma tak dużo, to tego się nie liczy, tego się nie liczy. O, to tam jest. Co tam jest? Oh my god. O, ten miecz, dziękuję. Nie umiem go bić. Jestem za małe. Aj! Umarłem. Jestem w swoim domku. Co? Daj mi tarczę? Czyli... Dobra, idę do mojego, do, moje, do mojego Puszek Okruszek. Puszek Okruszek, weź mi coś powiedz, ja się boję. Nie! To w moim domku? Żeby zaraz tutaj nic nie zniszczyło tego, naprawdę. O, o. Au. Super, dobra. Jestem za dobry w to. Au. Heh. Nie śmiej się, ja nie umiem grać. Ej, no nie patrz się. Muszę... Co on robi? Co? Nie! Tylko nie mały. No weź już tą falę! Proszę! No nie! Jestem zły. Tyle ten domek budowałem, on mi zniszczył ten domek. Sporo zombiaków tu jest. No zabij się już tym zombiakiem małym. Mam mało H P. Leżę, leżę.
Dobra. Weź mi to zniszcz. Muszę sobie naprawić domek. O, zbroję mi dał, tylko skórzaną. Szkoda, że... Oho. Dasz jakieś jedzonko? To nagroda. No dziękuję, a dasz na, może dasz na jedzonko? Siedem, dobra, starczy. Kurde, okruszek, dobrze, żeby ciebie nie zaatakowali. Ty jesteś dla mnie ważny, trzy koty też. Dobra, ja sobie, ja na szybko, on wie, że, ja wiem, że on pojechał do Warszawy. Zadzwonię jeszcze raz do Filipa. Halo Filip, jesteś? Nie odbiera.
Co znowu?
O, jest, dobra. Odebrałem. Chłop...
Jestem, ja jadę.
Chłopie, ale cały czas ktoś grasuje w moim domu.
No dobra, potem się tym zajmę, jak wrócę. Przecież też mam opa.
Kurde, a ja, ja, on mi zabrał opa, nie mogę się obsługiwać.
Czekaj, mamo. No dobra, bo ja jadę do tego fryzjera i mama do mnie ciągle. Przestań już.
Dobra, ale masz mi dać z powrotem opa, jak wrócisz.
Spoko. A co ty nie masz o...
No tak, zabrał mi opa.
Ja. No dobra, to musi być jakiś haker. Ale dobra, jak wrócę, to ci dam, elo.
To czekaj, mogę napisać te, co on do mnie napisał?
Nie, nie teraz, bo już jestem przy fryzjerze.
Okej, dobra.
Elo.
<laughs> Okej, dobra, rozłączyłem się. No. Więc no. Na górze już nie ma. Idę, idę na dół. No kurde. Kurde, kurde. Nie tylko nie puszek okruszek. O! Dobra, strzelajcie w siebie, strzelajcie w siebie. Jestem słaby w P V P, pomocy! Mam tylko jeden łuk. Nie, ja dedam. Jestem zły P V P. Powinienem w ogóle bawić się P V P. Okej. Staram się jakoś teraz. Okej, zabity. Je. Pierun. A, uzbrojony.
Gdzie? Gadaj. Nie! I mi się miecz kończy. Strzelaj w coś siebie, proszę. Dalej. Poszedł mu celownik, zajebiście. Dalej. Gdzie miecz? O, trzymaj miecz, dobra, dzięki. Czemu mi pomagasz w ogóle? Ty jesteś dobrym du... Masz noc przeżyć. Masz nowy miecz. A, dobra. Gdzie? Jeszcze na górze są? Będę musiał... Tak. W magazynie nie. Jest ostatni ten szkieleton. Au! No... Chłop się w siebie strzelają. Kurde, Battlefield. Już. To już ostatnia mo... M, o, d. Okej. Już? Nie ma? To są gdzieś jeszcze. Mm, nie, nie ma. Nie ma? Zobacz jeszcze moją górę. Okej. Okay. A też. O, o, ostatnia fala, ostatnia fala. I tu by... Co? Dostanę opa? Dostałem opa? Dostałem opa. Nadal klikam guziki, które mogą mi dać opa. A te. Mam opa? Nie mam opa. Ostatnia fala. Miałeś... A dobra, czyli jak skończę tą ostatnią falę, to dasz mi opa z powrotem. A to taki specjalny Battlefield. Teraz oni się wszyscy się strzelają nawzajem. Tylko nie puszka okruszka! Będę bronić moich kotów. Nie, to jest ich za dużo. Tylko nie zabij okruszka okruszka. Nie, proszę. Ja błagam, żeby koty były żywe. Kurde.
Dobra, wyjdę na zewnątrz. No kurde! Są? Dobra. Nie tu kości. O zombiak się bije z tym szkieletonem. Wiem, że dasz radę. Ty możesz mi wierzyć, że nie dam rady, no jestem słaby. Jak teraz umrę, to nie dasz mi opa. To złe. Nie. Wy... No. Wyle, ale. Okej. Szybko na dół. Zbieram te mięso od nich. Idę na dole. Dzięki. Nie, zostaw opuszcza. Są! Uratowałem? Gr- gratulacje. Dziękuję. Mogę opa? Mam opa. I to obracji do mojego. Co jest? Nie! Mój koty! Kota mi zabił! Aha! Szybko gaś ten pożar. Chłop mi zniszczył ten. Ja pierdzielę, zabił mi kota. Nie wierzę. Dobra, dzięki za oglądanie, no. Dzięki, nara.